Siema! Z tej strony AdoVski, to jest kolejny odcinek, ale nie z Minecrafta, tylko nie wiem, Minecrafta 2D, tak to można nazwać, tak clickbaitem, no tak jak nazwałem, no czyli Tyrruria, tak, Terraria na padzie. Dobrze, że pad działa mi tu. Gościu, gościu, wracaj na chatę. Co ty odwalasz? No co ty mi... A. Dobra, nieważne. Chwilę sobie tu pograłem na świecie ogólnie, więc no, wiecie. Żeby nie było, że nie ogarniam. Ukryłem sobie podpowiedzi przycisków, żeby nie było na pół ekranu, kurde, tego. Bo tyle z przycisków i nie wiem czemu, ale RT i RB, nie RB i LB mi nie działają. Przyciski, nie wiem czemu. W Minecrafcie mi wszystko normalnie działa, a tu tylko te dwa przyciski mi nie działają. Nie wiem, jeśli chcecie Terrarię z kimś, to nie wiem, zagłosujcie w ankiecie, w prawym górnym rogu jest. Ja sobie pozbieram drewno. Królik, chodź, zabijecie. Du, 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 du. Trzeba sobie zrobić lepsze narzędzie, bo te są takie badziewne. Nie znam się jakoś bardzo na tej Terrarii. O, chodź tu, królik. Dobra, elo. O, ciebie trzeba zabić, chodź. Dobra, elo. Nie znam się jakoś na Terrarii bardzo, ale znam przynajmniej podstawy czy coś. Tak, no. Tak, no, więc no. Znam podstawy. Live 10 na 10. Czy ja użyłem... Jezu, myślałem. Dobra, nieważne. Nie w tą stronę. Drewno sobie zetniemy. Robimy chatę. Ja sobie chwilę tu pograłem, tak jak mówiłem. Bo kolejny świat mi się nie chce tworzyć, bo się tworzy dość długo nawet na moim telefonie, więc no. No, średnio. Jeśli ktoś by chciał się zapytać, tak, kupiłem Terrarię. Ale to już dawno. Jeśli ktoś pamięta, to na live'ach coś tam graliśmy. Idź stąd, bo ci siekierą walnę. Siekierą ci walnę. Mówiłem, że ci siekierą walnę, chodź tu. Dobra. Zetnę bardziej przy moim domu to kurde drewno. Daj mi ściąć. No. Git. Elo. Lepsze chyba są takie miecze, co właśnie tak robią, a nie co tak prosto, czyli tak atakują. Trzeba uda się na pustynię i kaktusowe narzędzie sobie zrobić, zbroję. Będzie git. Więc idziemy. Kurde, ale to masz cela. Typie. Mam tą linię, więc można zrobić tą linę. Więc sobie No Boże, jestem głupi, dobra, nieważne. Użyłem potkę jakąś, nie wiem jaką, <laughs> nie znam się. Jeżeli ktoś się zna, to może mi napisać. Właśnie, to jest. O, chciałem to zrobić. Dwa razy. Bo znając mnie, mam zeza i spudłuję. Kurde. Ja pamiętam, że jak z kolegą grałem, to on miał jakieś buty, co się spinał po ścianach. Coś, a nie, to był taki podwójny skok, coś. Że tak mógł do ściany i się odbić od niej. Albo to się trzymał ściany, nie wiem, nie pamiętam. Kurde, dobra, dirtem się podsadzę. Tako. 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 Dobra, elo. Idziemy. <laughs> Ale serious. Słuchajcie. To będzie gdzieś tak, nie? Dobra, git. Dam radę. Na miecz. Miecz, miecz. Zbieram sobie trawę. Mam nadzieję, że w tą stronę jest pustynia. Woda, Boże, nie. Woda. Dobra, git. Nienawidzę pływać w wodzie w tej Terrarii. Po prostu nie lubię. Dobra, idź. Jak zmieniam ten hotbar, to mi się... O, jakaś ruda. To się zatrzymuje postać, jak biegnę. Nie mogę biegnąć i zmieniać. O, są achievementy tu, kurde. Lepiej w Minecrafcie. Totalnie. Dobra, chodź tu, slime, chodź tu. No chodź, no chodź. Ja go będę nazywał slime, bo wygląda jak slime i tyle, bo mogę. Ała, nie bij. Siekierą lepiej się bije. On nie przeskoczy na to przynajmniej. No kurde. O, żeby cię nie uderzył, ała. Dobra, git. Gdzie jest lina? Tu jest. O, są kupci. Oh shit. No nie, co ja zrobiłem? Czemu się tej liny nie mogę złapać? Why? Nie mogę się złapać linę. Why? Nie, idź stąd, idź stąd. To się drewnem wybuduje. I trudno. Ała, nie bij. No chodź, chodź, chodź. Ha.
Chodźcie tu. Przeskoczę nad wami i... Elo, kurde. Czemu? Czemu tak nie można budować? O, o. Speed bridging Minecraft. Ała. Nie taki speed. Kurde. Weź mi to wykop. Wykop. Dobra, nie ten przycisk. Mylą mi się przyciski z Minecrafta. O, dobra. Git, git. I myślę, że przez... Dobra, lepiej, żebym nie myślał, bo mi źle to wychodzi. Nie. Fajnie, że tu bloki też lewitują jak w Minecrafcie. Dobra, git. Patrzcie, jak biegnę i zmieniam hotbar, to mi się tak postać zatrzymuje. Trochę dziwne jest. Czemu, to ja nie wiem. Dobra, grzyby pozbieramy, bo grzyby są fajne. Trzeba to wykopać. Kurde, ciągle kopię R, R, T czy tym czymś, tak jak w Minecrafcie. A wystarczy, że będę ruszał gałką w to. To jest fajne. O, i mogę zabijać jeszcze zwierzęta. Ha, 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 ha. Tiny ore. Tin ore. Dobra, chodź. Noc się zbliża. Są tu owce, żeby zrobić łóżko? Nie znam się. O nie. Oła. Oj, znalazłem pustynię. Jestem farciarz. I tu jest tin ore. To trzeba pozbierać. Tak, bo tin ore jest fajne. Chyba. Dobra, nie fajne, ale... Nie wiem. Trzeba kaktusy pozbierać. Ale... O, iron! Ore. Dobra. Iron. Będzie na wiadro, wylanie wiadra. Ciekawe, czy tu się da wywalić wiadro. Trzeba to przetestować. Slime, idź stąd. Idź stąd. Idź stąd. Ała, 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 nie bij, nie bij. Czym to było? <laughs> Quick help. Ała. Czekaj, to było RT i to, i to, i to. Dobra, jest. Git. Ogarnąłem. Ała, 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 nie bij, nie bij. Było sobie łuk zrobić, kurde, a nie. Czekaj, to było to i to. Nie mam. To i to, to i to, to i to. Ała, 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 ała. Siekierą lepiej.
No i pierwsza śmierć od razu w pierwszym odcinku. No kurde, no ni. Czemu? No i dropet 10 silver, 11 copper. A tu jest inventory, o kurde. Tego nie wiedziałem. Dobra, ale myślę, że to już chyba koniec tego odcinka, żeby nie był za długi, tak jak zwykle ja nagrywam i później wychodzi 30 minut. Dobra, nie wychodzi 30 minut, ale zazwyczaj wychodzi gdzieś 20 czy coś, a później to się skraca i w montażu mi się nie chce, bo jestem leniwy, tak. No i co, jeszcze wbijajcie oczywiście na grupę na Discordzie, mobilni youtuberzy. No, Wioska AdoVskiego już nie ma. Figusę mamy mobilni youtuberzy, tam możecie wbijać. Ale teraz będzie youtuberzy po prostu chyba, czy coś takiego, bo będzie remont. No i to chyba tyle. Jeszcze zabiję królika, króliki, bo widzę. Dobra, dwa króliki, chodź tu. Siekierą najlepiej się uderza. Tu po 9. Dobra. No i to tyle, trzymajcie się i do następnego. Elo.